Benzina. Kolega Jaszczur, proszę.
Benzin!
Ej! Jaszczur zapomniał zapałek, słuchajcie. Co to? Co to za, za hamont, co nie nosi zapałek?
Die Benzin!
Znowu odpalasz ma machinę?
Odsuniemy traktor, żeby nie przeszkadzał.
Żeby się nie zajął.
No i on się nie zajmie. Mogę? Daj. Czekaj. No. Uwaga.
Jednak jesteście poryci. No.
Uuu.
Szybko, bo się spłonie. <laughs> Nic nie zostanie, jak ten T tysiąc z Terminatora. No, obudzić się nie,
Ale pięknie, słuchajcie chłopaki.
Hasta la vista!
Patrz, Jaszczur, jest po prostu, jest miodzio.
Jest!
Miodzio!
On spłonie, ale powstanie, zobaczycie.
I wyrządzi nam krzywdę.
Ja to wrzucę na China Watcher, słuchajcie.
Będzie się mścił.
Zostajesz, kurczę, moderatorem.
Zróbcie zdjęcie, ty to przynieś mi telefon, proszę cię. Wyślę mi Waldkowi, niech mu gól skoczy.
On jeszcze kilka razy może się palić.
Patrzcie na szybkę.
Wypala się ten, wypala się rozpuszczalnik.
Ale pięknie jest, Rysiek, po prostu.
Ale wiesz co? Trzeba było troszkę ją podlać z tyłu, żeby zegarek był, żeby zegarek...
Nie, zostaw. Na break. Nie, nie lej teraz, nie lej, ej, ale nie lej teraz.
Nie, nie, ale kropelkę, ale zobacz, z tyłu.
Teraz próbę.
Nie lej teraz.
O, ale teraz zrób, żeby ten ogień był za nim, z tyłu za nim był.
Ale ja miałem wszystko, stary, ja se poradzę, no.
Masz telefon.
Chyba trochę z boku polałeś. Mam takie dziwne wrażenie.
Bo tak ma być, bo to tak, o to tak.
Ale właśnie o to chodzi, żeby ten, żeby, żeby ogień był.
Możecie zegarek patykiem przesunąć.
Jeszcze raz polej, jeszcze, jeszcze polej trochę, jeszcze polej trochę, hej.
A może teraz drugi?
Ale delikatnie.
Ale wiesz co, ja chciałem tak...
Ale na zegarek ty, a nie z góry. Ej, wiesz, wiesz co to zrobi,
Łost.
<laughs> Rzęsy już nie ma.
stary.
Dzięki. Chociaż sobie nie lubię patrzeć.
Ale patrz, wytrzymałeś, szkiełko nie pękło.
Dobra, za, zabieraj go, dawaj Breitlinga.
Zabieraj go w gołą rękę.
Tak.
Nie.
Tu masz szybce.
Narzędzie. I do wody, hartowanie.
O, chyba coś mu odpadło.
O.
Patrz, sam się odkręci.
Tak jest, Marcin.
Już wiemy, jakim zegarmistrzem we Wrocławiu
Ręką.
Znaczy w sumie tu silikon chyba mam wrażenie dziwne, że się lekko roztopi.
odkręcali.
Czekaj.
Będzie się zaskrobywać.
Ej, ale nie lej tak z wysoka, stary, bo zrobisz komuś krzywdę.
Wiesz co? Rafcio! Rafcio, może niech po prostu zgaśnie.
Ale ja, ja kropelkuję tylko.
Niech zgaśnie i potem faktycznie go zalejemy. Bo na razie tak...
Polej go normalnie, albo go lejesz normalnie, albo nie. O, no i teraz jest coś. No.
Tam to za obiektyw ci się w aparacie spali.
Stary, ja na koksowni robiłem, wiesz, wielką tą...
Spłynął.
Wielką sesję przy otwartym, przy otwartej komorze, gdzie jest tysiąc stopni, to tam myślałem, że mi się stopi. Ty się kręcisz?
No coś tam, coś tam idzie.
Ta guma to jest odporna.
Patrz, guma się nie zajęła. Co, co, co
Chyba oporna.
A szkiełko! Wystrzeliło szkiełko! Patrz!
Masz to?
Szafir wyskoczył.
Miałeś to?
Wyskoczył, no. A jaka poświata fajna jest, kurczę, taka niebieska.
Eee, raczej, raczej...
Ale czy wy mi chcecie powiedzieć, że taki prawdziwy zegarek, czyli nie podróba, wytrzymałby próbę
Miałeś to, Rysiek? By, by wytrzymał.
Wszystko, wszystko.
ognia?
Oczywiście.
Szczególnie Fireman, ba, Fireman.
Ale nie, bo ci się tarcza zajmie teraz.
No właśnie chciałem powiedzieć, że mógłbyś teraz do środka nalać.
Właśnie chciałem nalać mu.
Ale musimy... Ale będzie trzeba go włożyć i jeszcze, żeby wytrzymał fisk fiskarca. Pamiętaj.
Wiecie, że te opary są rakotwórcze. <laughs> Ja uciekam.
Ja nie oddycham.
Dobra.
Ty patrz, bo się sfilcował, ten ring mu się, bezel mu się sfilcował wewnętrzny.
Mamy to! Mamy to! Mamy to.
Ale co ty chcesz zrobić z tą sztuczką?
Mamy to! Bierzemy pieniek teraz. Nie lej już. Szkoda benzyny.
Nie, nie.
Dobra, to chyba nawet nie kończę tego.
Ale popatrz, prawie nic nie było.
Bo czuję, że to będzie chwila, moment.
Ale trzeba włożyć szybkę teraz, nie?
Ale popatrz, guma.
Dobra.
Ty, ale